I witam ponownie w Zagrajmy w Megaman Zero. Dzisiaj sobie mam taki zamiar dojść do ostatniej misji, ale nie będę jej przechodzić, ponieważ ostatnia misja jest dość długa, a ja nie mam aż tyle czasu na razie dzisiaj, ponieważ dość późno wróciłem do domu. Także zobaczymy. Dzisiaj spróbuję dojść do ostatniej misji. I teraz zajmiemy się misją, którą uważam za jedną z najtrudniejszych. No, może dla początkujących najtrudniejsza, ponieważ trzeba być dobrym w sprycie, w... Ech, jakby to wam powiedzieć, w takim skakaniu między przepaściami. Kto nie potrafi, to będzie dla niego szok trudny. Dobra. Koniec pitolenia, zaczynamy.
Dzięki tobie mamy kontrolę nad tą fabryką, jednak mimo to nie utrzymamy jej na zawsze. Możesz tam dla mnie pójść i wszystko sprawdzić? Przyjmujesz to?
Pewnie.
To dziwne. Nasi wartownicy zniknęli.
Mam nadzieję, że było mnie słychać. Dawno nie nagrywałem. I teraz tak. Yy... Przechodząc, no w ostatniej misji sobie raczej będę expić, żeby zdobyć tego cyberelfa, który podwaja mi życie, ponieważ nie mam zbytnio szans z finałowym bossem. A zresztą walcząc z finałowym bossem miałem wielkiego fuksa, że go w ogóle rozwaliłem. Miałem tylko dwa piksele energii, zresztą jakimś fartem dziwnym, żem go pokonał. Także, dobra, yy, zaczynamy. O, jakiś lód!
Hy, nieźle sobie radzisz. Jestem Fantom, jeden z czterech strażników pana X. Każde pokolenie ma swoją legendę. Jednak zapomina legenda wypowiada
Ach, przejęzyczyłem się, sorry, może ktoś nie zrozumiał, co przeczytałem.
taką postać. Pozwól, że pokażę ci dlaczego.
No i koleś jest dość niesympatyczny. Teraz tak. E... Nie lubię tego ciosu. Ech. Dobra, czekajcie. Skoro tak, to on ma tak. To powinien lód mu chyba zająć. Nie wiem, zaraz poczekajcie. No. Ech. Czuję, że będę powtarzał tę misję.
Jest dość dziwna ta pozycja tego przeciwnika. No, dobra, gówno mu zrobiłem, czyli jeszcze sprawdzę ogień. Nie pamiętam, bo on ma takie dość dziwne styl, właśnie taki dziwny styl walki. Chyba mu ogień najwięcej zabiera. Ech. Zdzieli mnie zaraz. No i wiedziałem, dobra. Tak myślałem. Nie pamiętałem, jaki żywioł jest na niego dobry, więc wybaczcie mi to. Tak, wczytujemy. Dobra, nie będę drugi raz wam pieprzył głupot. Zaczynamy. I teraz tak, ogień mu chyba zadawał najwięcej obrażeń. A, i później sobie jeszcze podekspię yy, trójdziadę i tarczę bumerang. Także i kasa, i exp dla broni się znajdzie. Miałem wam powiedzieć ciekawostkę, ale to może za chwilę. Zaraz, czemu ja mu tak mało życia zabieram? No. Ech, nienawidzę tego. Zapierona, nienawidzę tego. No i pięknie. Musiał się jeszcze we mnie wpieprzyć. Uciekaj ode mnie, ty ninjo. No jak ja mam to do cholery jasnej? No. Czuję, że jeszcze raz, no właśnie. Nienawidzę tego ciosu jego. Zresztą nie wiem, gdzie się spodziewać, że on będzie. No. No, no. Bez jaj! Zabije mnie! No, dajesz, dajesz, kolego. Nie! <laughs> Nie! B. Dobra, jeszcze raz. Coś się wydzieram, sorry za to. Uff, niedobrze. Ua. Dobra, dawaj jeszcze raz. Do trzech razy sztuka. Ogień i jazda. O, charge się ładuje. A to ci dopiero. No, co jest grane? Nienawidzę tego ciosu, zapierona.
Dajesz. A, pięknie, żem cię ninjo pieprzony rozwalił. Pięknie. Pięknie. Dajesz, kolego. Gdzie on teraz będzie? Tu. Tak myślałem. No, teraz gdzie? I rozwalony. A, i taka ciekawostka. Ym, jest czterech strażników, to wiecie, ale jeden ze strażników ginie. Jak zauważyliście wcześniej, każdy ze strażników coś tam popieprzył i uciekł. A tymczasem ten jeden zginie.
To nie może być prawda. Jednak ja mam dla ciebie więcej niespodzianek. Bomby, które rozstawiłem w fabryce, wybuchną w każdej chwili. A wtedy tą fabrykę wywali w kosmos. Twoja legenda nie skończy się sk- skomleniem, ale wielkim hukiem. Yeah!
Dobra. I teraz musimy się śpieszyć. A, dobra. Do wybuchu! Uciekaj stamtąd natychmiast! Sorry, że już bez takiego... No a teraz te pieprzone psy. Trzeba uważać na nie. Ech. I tym razem sobie chyba przejdziemy tutaj. O właśnie. Masz rozbroić bomby. Nie będę już jęczał tym takim panieńskim głosem. Ale mimo, że nie ma yy, tych właśnie... Zaraz, czekajcie. Nie, tak mi się wydawało, jakby tu gdzieś bomba była, a tymczasem jej tu nie ma. Życie sobie chapniemy. Trzeba nie żałować, tylko zbierać. Dobra. Zdetonuj bombę. Sorry, że nie chce mi się tego tłumaczyć, ale dobra. Darujmy sobie, chcę to szybko przejść. I tak to wystarczy szybko porozwalać te bombki. Zostało jeszcze sześć. No niektóre bombki są naprawdę w takich niesympatycznych miejscach. I teraz tak, oby nie pierdział. Okej. Jak wiecie, ja będę robił save state'y, ponieważ nie chcę się męczyć z czymś takim, co tu będzie. Nie fajnie. Dajesz. Dobra.
Jedna została rozbrojona. No, życie byście mi dali może, co? Zaraz zginę. Wow, no to pięknie. Sejwik. No, ta misja jest naprawdę przerąbana, bo nie dość, że trzeba się bawić w takie, że tak powiem, szukanie niespodzianek. Taka zabawa w chowanego, można powiedzieć. Ach, myślałem, że zdążę. Nie dość, że taka zabawa w chowanego, żeby szukać tych bombek wszystkich, to jeszcze musimy uważać bardzo na te pułapki niesympatyczne. Zaraz. O, super życie. Dobra. Nie! Bez jaj. Uff, coś się chyba wydzieram. Tak czuję. Słyszę, czuję i widzę. Dobra, podleczyłeś mnie, cieszę się bardzo. No pięknie, żem dojebał. Przy tej misji naprawdę będę się długo męczyć, ale save state sprawiają, że nie musicie oglądać, jak przechodzę jedno i to samo. Jak widzicie, bardzo jest ciężka ta misja. Bywa czasami tak, że w Megamanie robiłem sobie odpoczynek od pewnych misji, bo naprawdę ciężko jest z tym wszystkim. No gdzie to jest? Dobra. Dobra, udało się. Dalej, minuta mi została. Kurwa mać, pięknie mi poszło, naprawdę. No, chciałem nadrobić. Po chuju. Ech, dobra, sorry za klnięcie, ale widzicie. Trochę już mnie emocje ponoszą. Dajesz, koleś git. No nie, pieniążki. Ja chcę życie. Dobra. Jeszcze raz. Pieprzony druciak. O, kurde. Nie, dobra, spokój. Trzeba się sprężyć.
I ponieść... Nie ponieść. Wiem, co innego powiedzieć. Kurdeż! No! Ja pierdolę. Ajajaj, znowu klnę. Dajesz, no Megaman, nie rób mi tego, żeby jedną misję tak długo. Misja jest naprawdę przerąbana. Teraz tu nic nie ma. No! Nawet nie próbuj. O, super. Pewnie ktoś powie, dlaczego nie robię save state'ów w takich momentach. No bez jaj, przecież przed chwilą tu to było. No, to było bardzo mądre z mojej strony. Dobra, jeśli będę tam przy życiu, to zrobię save state'a wyjątkowo. Misja jest naprawdę ciężka. Myślę, że to jedna z najcięższych misji, jaka w ogóle w Megamanie była. Stawiałbym ją w top trzy misji najtrudniejszych. Cholera jasna. Dobra, nie będę się już śpieszył. Poczekam. Będę cierpliwy. Dajesz, kolego. Megaman, musisz uratować fabrykę. Od ciebie zależą losy ludzkości. Już niewielu ludzi zostało. Dobra, niech zniknie. No cholera jasna, pierdolony spawacz. To było bardzo mądre z mojej strony. Naprawdę. Już mi się ręce pocą. Pad już jest cały mokry. A wy się śmiejecie pewnie, bo mnie to nie bawi. Tylko już nurtuje. No, dajesz. No. Dobra. Dobra, save state. Numer dwa. No. Ale fart. Znowu fart. Bez jaj. Dobra, nie tutaj. Inaczej trzeba to dojść. Ale zobaczcie, teraz zrobiłem save state'a, to jakoś złośliwie sprawia, że jakoś to przechodzę. I jak to jest możliwe? Że tutaj takie chamskie rzeczy się dzieją. Ach, była platforma. Dobra. O, o, no zobaczcie, no bez jaj, no przecież... Tu nie ma bomby.